Dzisiaj zgłosiła się do mnie klientka, żebym pomogła jej właśnie dobrać bransoletki po to, żeby ustabilizować energię, po to, żeby między innymi energia była chroniona, ale też, żeby bardzo ładnie tutaj energia się ustabilizowała, żeby dobrze się czuć. Więc mam dużo nowych wzorów fajnych. Mamy tutaj przepiękny turmalin z agatem. Turmalin chroni, gruntuje, ale agat tak bardzo ładnie, ja to tak nazywam, wyczesuje aurę, więc on będzie stabilizował. Piękne tygrysie oko. Nie tylko będzie przyciągało szczęście, nie tylko będzie tutaj tak jakby powodowało, że szczęście będzie do nas przychodziło, finanse, ale także będzie tak lekko, ja to tak nazywam, resetowało energię. No i oczywiście nie może się obejść bez celestynu. Przepiękna energia bransoletki anielskiej, ja to tak nazywam, uspokaja, koi, daje takie niesamowite wsparcie, jeżeli chodzi właśnie o energię.